Yo, siemano, z tej strony Oli i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. I ze mną dzisiaj nie mamy. Dołożę sobie spajka, żeby nie było, że jestem dziewczyną, <laughs> bo nie jestem. I dzisiaj sobie kupimy oto ten pakiecik, ten. No, widzicie? Pakiet poziomu siedemdziesiąt... siedem... Jak to? No, widzicie. siedemdziesiątego szóstego, no tak. Sobie go kupimy, możecie napisać y, siedemdziesiątego piątego, znaczy. Możecie wy napisać, jaki wy macie poziom, ale my sobie na początku zagramy rundkę. Bo y, jak y, bo wtedy zapomniałam skina zmienić na chłopaka, no bo na nicie wbijam dwudziestą rangę właśnie. Ale i tak wiecie, że nie jestem dziewczyną. Sama może być dziewczyną. Hop. I hop. Hop. Ticzek. Puch. Tak. Nie, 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 nie. Piperka, dawaj to. Szybciej. Tak wolno to robisz, że nie wiem. Jeszcze dawaj. Proszę nas dwa, właśnie tacy gram z jakimiś gościami, którzy mają w nazwie pro, no to wygrywam. Siła mi po prostu może dają. Dobra, tą rundkę, no to zrobimy jakieś chyba czwarte miejsce, drugie miejsce znaczy, tak? Ale my przechodzimy teraz do openingu oto tych megaboxów. To jest taki mini opening, więc widzimy się, jak już to otworzę. Okej, już właśnie sto gemów. Nie wiem, co tu mamy w tym megabox. Sześć. Oj, czy to może być postać? Czy co to będzie? O, ja fajnie. Star Power Bula. Tu nic nie ma. Ja. Ej, to? Ja nie wierzę, no. I ostatni megabox. Ja pięć, żadnej postaci. Co jest?
Dobra, słuchajcie. Bym mógł sobie kupić maskotkę Daryla. Ale maskotkę Daryla to ja sobie mogę na YouTubie. To yy, popatrzeć na nią, więc kupuję Megabox. Siedem jest! Ej, mój pierwszy siedem w życiu. O, i teraz. Nie, nie, nie wierzę! Mister P, ja nie wierzę! No, nie. Ludziska! Ludziska, nie! dwadzieścia dziewięć zadymiarz! Ja nie wiedziałem, że to będzie mister P. Ja, ja nie wierzę. Pan P, odblokowałem cię. Mój słodki pingwinek. Nie wiem. Co? Anna kupiła go za... Nie no. Nie mogę. Nie mogę w to uwierzyć. Ludziska. To jest moja gra mister P. Jeszcze nie muszę grać za dobrze, no bo to jest moja pierwsza nim gra. No, ale Maxi jest dobra. Muszę to zaraz sami powiedzieć. No. Jak widać, jestem farciarzem niezłym do mi, do postaci. Ej, co? Dobra. Ja nie wierzę nadal w to, że mam mister P. A, tutaj, tutaj jest mister Pijaczyk mój. Czekajcie, zagram sobie jeszcze jedną rundę, ale na początku muszę powiedzieć, że mam nowego zadymiarza. Pomyślałem, że nie powiem tego Amie, że będzie musiała mój filmik zobaczyć. Ale czy ja to mam to do Barleya? Ja nie wiem. Dzisiaj musimy wszystkie wytestować rzeczy, które... Które... Ale że siedem było, to ja nie wiem. Ja nie wiem, jak to się stało. Siedem. Siedem ludziska. Wiecie, co to jest znaczy? Siedem. Ja akurat sobie ustawiłem, że tutaj jest gadżet w tym miejscu, że chodzenie jest troszkę większe. Pokażę wam zaraz, jak to się robi. Dobra. Oj! Spowolnię zaraz was wyjedna. No.
Ej, jeśli chcecie... Ej, nie będę tego teraz testował, zrobię odcinek. To jest moja ostatnia postać, którą wytestuję w tym odcinku. Ty mnie, ty mnie wkurzasz. Może jestem Barleyem i umiem rzucać, ale nie jestem taki dobry w rzucaniu jak ty. No, no bo ty mityczny jesteś, a ja rzadki. No. I hop! Tak, ładnie ich spowolniło, nie? Pokażę wam zaraz, jak to się robi. Mister P mam. Ludziska mam mister P. Na, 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 mister P. mister P. A, broniłem, widzisz to? Nie jestem jednak takim nubem jak ty. <laughs> Ja. O ja. Nie. Uuu. Dobra, już wiem, że to wygramy. No, jeszcze możesz strzelić. W ostatniej sekundzie strzeli. I właśnie teraz... Nie no. Karlik mam do Karla i do Bulla Star Power. Star Power. Patrzcie, ile w ogóle mam postaci na dwudziestej randze. Ile to jest? siedem postaci na dwudziestej randze. Niedługo będę miał jeszcze nieco, więc można zaliczyć, że osiem. Poczekajcie, jeszcze raz. Tak, siedem. I właśnie to by było na tyle w tym filmiku. Taki króciutki filmik, bo taki opening fajny. Więc jeżeli filmik wam się spodobał, zostawcie dużo łapeczek w górę, subskrybujcie mój kanał i nie zapomnijcie wpadać na kanał, bo się nazywa Mama, bo każdy o tym wie, ale tak przypominam. I więc pa pa!